Siemanko, ja jestem toomajRC, a to jest moja córeczka Gaja. Gaja pomoże dzisiaj, już pomaga, przedstawić Wam nową brykę, która pojawiła się w, w stajni toomajRC. <laughs> Tak, malutka. No, a jest to? A jest to tym razem onroadzik. Jestem w parku w Poznaniu na, na Wildzie. Podekscytowany, bo będzie to pierwsza jazda z moją córą. <laughs> Tak, tak, kochanie. Tak, będzie to pierwsza jazda. Udało mi się wybrać. Jak widzicie, model pasuje idealnie. Wchodzi perfekcyjnie na wozidło. Także dwie fury za jednym razem mamy opykane. No i co? Transport ogarnięty. Co, myszko? Transport ogarnięty. Miejscówka ogarnięta, bo miejscówka jest zacna. Zobaczcie tutaj, tu się dzieją jakby hobby, zajawki w tym parku wszelkiej, wszelkiej maści. Fajna miejscóweczka, e, bardzo dobry asfalt, najlepszy asfalt jaki, jaki znalazłem ogólnie do, do jeżdżenia. Fajna przestrzeń, tam sobie pewnie relokujemy się później tam, ale jako że Gaja bardzo lubi muzykę, a tutaj właśnie, o, <laughs> o właśnie o tym mówię, tak jest. A tu właśnie mam muzę, no to dlatego tutaj zaczniemy sobie, nie? A potem się najwyżej relokujemy, jakbyśmy komuś przeszkadzali. No to co? No to do dzieła, nie, myszko? Wyjmiemy sprzęta i on jeszcze jest nieoklejony, nawet muszę go okleić, ale no kurde, czasu, czasu nie ma. Nie ma świateł, ale myślę, że damy radę sobie. No to co? Wyjmujemy brykę i zobaczmy. No tak, tak, już niedługo będziesz nim jeździć. Okej, żebym nie zapomniał, malowanie tej bryki zrobił Paweł Dominiak. Znacie, wielu z Was na pewno zna, zna Pawła, robi świetne rzeczy. W pełni się jeszcze nie prezentuje ten sprzęcik, ponieważ yy, no nie ma jeszcze tych naklejek, jeszcze nie dałem rady tych naklejek zrobić, ale generalnie tak sobie wymarzyłem, tak chciałem, żeby on tak wyglądał i tak to zostało, tak to zostało wykonane, tak to zostało zrobione. Piękna robota, polecam, kontaktujcie się, jak chcecie mieć budę profesjonalnie wymalowaną, no to wiecie, gdzie się, gdzie się odzywać. Postaram się wrzucić na dole w komentarzu jakiś, jakiś link, e, tak żebyście ci z Was, którzy nie znają e, Pawła, wiedzieli, gdzie, e, no, gdzie uderzyć po prostu, tak? Jest to podwozie Xray, Xray, jak widać on-road, e, G T X E, wersja trzecia.
Pojawiła się w moim garażu, ponieważ niedawno całkiem wyszła po prostu wersja dwa tysiące dwudziesta druga i ceny tego podwozia, bo jest to oczywiście sprzęcik, który kupuje się w kicie bez budy, bez kół, bez elektroniki, bez serwa, bez aparatury, bez silnika, generalnie bez, bez kombosa, czyli po prostu podwozie, które trzeba samemu, samemu złożyć lub też dać komuś do złożenia na przykład. No i wtedy resztę sobie tam, resztę sobie tam poinstalować. On-roadzik, wiadomo, X-Ray, X-Ray to X-Ray, nie Myszko? Tak, <laughs> no tak, ty wiesz. No X-Ray to X-Ray, e, także dlatego właśnie pojawił się, bo odkąd sprzedałem X O jeden, e, to nie było takiego on-roada odpowiedniej wielkości, a jest to jeden osiem i myślę, że ta wielkość jest bardzo fajna, optymalna do tego, co, e, co ja chcę gdzieś tam w takich okolicznościach sobie robić. Może gdzieś się uda na, na tor jakiś, na tor jakiś wybrać. Także wiemy, co to jest. Mamy X-Raya. E, on-road, skala jeden osiem, e, napęd na cztery buty. Zdejmę teraz tą budę i no tak, kochanie, już niedługo, już, już za chwileczkę będziesz mogła tutaj, będziesz mogła tutaj ze mną, ze mną działać. No, zdejmuję budę i powiem wam trochę, co tam, co tam jest w środku, nie? No. <laughs> Haha, buda się podoba. Co? Ściągamy? W takim razie ściągamy budę. Dobra, patrz. Ściągamy, spinki zostawimy w ręce, żeby nie było, że się do nich dobierzesz. Ona dosyć, ona dosyć ciężko schodzi. Nie wiem, czy jedną ręką sobie poradzę. Kochani, nie wiem, czy wam pokażę dzisiaj, jak to lata, ponieważ e, po prostu nie mam ze sobą. Wiecie, i tak jest duże logistyczne wyzwanie zrobić, zrobić tutaj takie polatanie, ale nie wziąłem ze sobą teraz, e, no wiecie czego, nie? Po prostu chwytu do kamery, dlatego będzie trudno, chyba że ktoś mi tam pomoże, ktoś mi nagra. E, tak jak wspomniałem, buda pomalowana, no wygląda przekozacko, przezarąbiście. Położymy ją, położymy ją tutaj, damy może Gaja się troszkę nią pobawi. E, I mamy tutaj podwozie. E, płyta, płyta aluminiowa, e, sprzęcik, tak jak wspomniałem, napęd na cztery koła, tak naprawdę, no wiadomo, jest to, jest to profesjonalne, profesjonalne już zawodnicze, zawodnicze podwozie. Aha, buda zaraz pójdzie, pierwsze skracze już będzie miała za sobą. Trochę wam pokażę, troszkę jest tutaj już karbonu.
Jest tu kilka, kilka elementów karbonowych, podwozie jest aluminiowe. Mamy tutaj taki dosyć potężny z przodu piankę, która chroni przed uderzeniami tą częścią właśnie. Solidne, solidne amortyzatory, takie mogę powiedzieć big bory dużej średnicy. Muszę się streszczać, bo wiadomo, muszę tutaj małą, że tak powiem, opanować. Trochę elementów karbonowych, aluminium, bardzo fajnie wszystko wykonane, pięknie to wygląda. Wsadziłem tutaj to, co miałem pod ręką tak naprawdę, to, co było gdzieś tam w skrzynce. Kombo z Savage'a, H P I Savage'a X L Fluxa, czyli dwa dwieście K V, sto pięćdziesiąt amper, jakiegoś Savoxa, całkiem sobie dobrze, sprawnie radzi. Koła są G R P, G R P, są to, one kleją niesamowicie. Raz jeździłem, takie doświadczenie, po prostu jak się je dotyka, jak się rozgrzeją, to w ogóle, a teraz już nawet, to dosłownie jak, jak lepią, lepią także jakby to była taśma klejąca. No, to, to tak to wygląda. To może latać na cztery S albo na sześć S. Ja zaraz wrzucę tutaj dwa razy trzy S-ki i chwilę sobie polatam, pojeżdżę. Możecie się spodziewać po prostu więcej materiałów w najbliższym czasie o tym sprzęciku, czyli tym X-Rayu G T X E trzy. No akurat mamy tutaj widza, który pomoże trochę pokręcić. To taką zajawkę mogę Wam pokazać, jak ten sprzęcik leci. W tej chwili, tak jak mówiliśmy, sześć S w środku. Rozstawię tylko dwie butelki. Zrobimy chwilkę ósemki jeszcze, dobra?
Mhm.
Dobra, fajnie.
Hej!
Spoko, dzięki.
No to tak to lata. Lata przekozacko, powiem wam. Teraz zobaczymy przy takim ostrym pałowaniu, e, jak się zgrzał, bo nie mam wiatraka założonego, także spodziewam się, dzisiaj jest ciepło, z dwadzieścia siedem stopni pewnie. Asfalt cieplutki, także przyczepność była duża. E, zobaczymy jak tam, jak tam temperatury. W środku dwa razy trzy S, e, cztery pięćset, nieduża, e, nieduża pojemność. E, Nieduża pojemność, dżęsy cztery pięćset hardy, troszkę się rozgrzały. Silnik, no silnik ciepły, około osiemdziesiąt stopni ma jak nic, także jakiś wiatrak, jakiś wiatrak się przyda. Gumy, no takie ciepłe, tak jak mówię, one kleją niesamowicie. Pierwsze doświadczenie z takimi bardziej profesjonalnymi gumami to są, to są mediumy, także e, no Sprzęcik. Yy, Kombo sensoro, niesensorowane, czyli coś, co wiadomo, do takiego sprzętu powinno tutaj wjeżdżać już, już jakiś sensor, ale to, że no, po prostu leżał, leżał sobie, miałem taki pod ręką, no to taki wsadziłem. Tylko momentami gdzieś były takie zacięcia, jakby czuję spoko całkiem kontrolę, takie zacięcia, gdzie czasem on, on przycina przy jakimś stopie i potem jak chce mu się dać, dać pełen but, to, to trochę tego, tego sensora brakuje. Do takiej jazdy, takiej powiedzmy jak tutaj sobie jakiś tam na pachołka w treningu w zupełności wystarcza. Na tą chwilę wrażenia z pierwszej jazdy, właściwie takiej porządnej, za nami. No teraz już troszkę bardziej, że tak powiem, na spokojnie. Emocje troszeczkę opadły. Powiem szczerze, po tej jeździe tamtej pierwszej to aż mi się ręce trzęsły. No jest petarda, jest ogień, jak to, jak to idzie. Tylko tam w zasadzie, no to wiadomo, to było taka, taka pierwsza jazda, troszeczkę taka, takie sprawdzenie też, jak to idzie, jaka wiksa, trochę przyczepności, ale też i uślizgów. W tej chwili jeżdżę jedną ręką, nie? W tej chwili generalnie jest to taka, taka jazda tylko delikatna, jedną, sterowanie jedną ręką, także nic tu specjalnego nie będzie na tym, na tym materiale, ale taki komentarz i trochę, trochę może pokazania Wam takiej jazdy na, na jakieś być może przyczepności. Może mi się zaraz uda gdzieś tutaj albo ktoś nagra, albo, albo yy, po prostu gdzieś po, położyć gdzieś yy, tak yy, aparat, żeby to nagrywało. Yy, no i powiem Wam, że no jestem pod mega, mega wrażeniem sprzętu, jak to, jak to jedzie, jak to się, jak to się trzyma, jak to, jak to idzie. No jakby no nie ma porównania do, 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 do czegokolwiek, z czym, z czym jeździłem do, do, do tej pory, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o on-road. Także no fajna, fajna wielkość, chociaż przyznam, że tak, jakby widzę to, że ta buda musi pójść w dół, to jakby to jest inna sprawa, jeszcze z tyłu, tam już nie ma na razie regulacji oryginalnej, że tak powiem, trzeba coś z tym podziałać. E, także jeżeli chodzi o, o, o wygląd sam, to ta buda ma takie trochę dla mnie dziwne proporcje, troszkę jest taka pękata, może trochę krótka, ciutkę z, za szeroka, e, ale no nie wiem, może to jest kwestia mm, też po prostu przyzwyczajenia się, bo poprzedni model X O jeden jednak był, miał trochę inne te proporcje, był większy i no taką z proporcji to, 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 to bardziej mi się gdzieś tam podobał. Ale jeżeli chodzi o samą jazdę, sam sprzęcik, no to powiem tak, że no petarda, co tu dużo mówić, będę się tym trochę więcej bawił. Mam nadzieję tutaj w parku, jak no teraz dużo ludzi, ale jak będzie mniej ludzi, a często są takie, takie okoliczności, że można sobie naprawdę, naprawdę tutaj tą przestrzeń fajnie wykorzystać i, i polatać na, na pachołkach jakichś chociażby i wtedy pokażę Wam więcej.
Na tą chwilę trzeba wrócić do domu, okleić go, dać mu światła i no i co? I troszeczkę się z nim oswoić, tak? No bo to jeszcze, jeszcze gościa nie mam tak naprawdę wy-, wyczutego do końca, no nie?